Suche fakty.
Mamy nowego prezesa, ale starego wspominamy lepiej. Na początek suchych faktów benefis Grzegorza Laty. Ponadto Alfred Hitchcock byłby dumny. Za chwilę powiemy więcej o Ptaking Relations. Na koniec o murowanym sukcesie polskiej muzyki. Ma- Marius Manx, zapraszam. Poznaliśmy nazwisko nowego prezesa P Z P N u, ale teraz to jest nieistotne, gdy żegna się z nami Grzegorz Lato. O tym, że nigdy nie będzie już takiego lata, Brygida Grysik.
Grzegorz Lato, to on zmienił oblicze polskiej piłki. Za jego kadencji przekroczyliśmy barierę magicznego pięćdziesiątego miejsca w rankingu FIFA. Kibice go kochali. Nie tylko za poczucie humoru.
Raz, dwa, trzy.
Ale także za to, że dbał o finanse związku.
Od pięciu do dziesięciu procent.
To jest oszust, no proponuję ci bańkę, a sam chcę kasować trzy. No.
I godnie reprezentował nas w świecie.
I very happy the four city, the same we together, the World Cup twenty twelve.
Po Euro, gdy zajęliśmy miejsce tuż za podium, pozostał z nami.
Ale prezes uderzył w wiarygodność moją i gazety.
Poproszę o następne pytanie.
To jest autoryzacja wywiadu, panie prezesie.
Dobrze, wywiad, proszę państwa, się ukazał. Proszę o następne pytanie.
Wytrzymasz do, do tego piątego lipca, spokojnie.
I do samego końca dawał nam dobre rady.
Jak mam parasol, to nie chodzę z nim cały dzień, że wieczorem będzie padało otwartym, tylko otwieram wtedy, kiedy jest ee, deszcz.
Panie Grzegorzu, dziękujemy. Z podbudowanej za grube miliony nowej siedziby P Z P N u Brygida Grysik, Suche Fakty.
Czasem suchar, czasem deszcz. Suche fakty.
W Suchych Faktach obserwujemy teraz z lotu ptaka sytuację w kraju, a właściwie robi to Mateusz Napiński z pokładu Suchego dwadzieścia cztery.
Mariusz.
Polskie kruki, gawrony i wrony chcą ocieplić swój wizerunek. Zakładają fundację Czarnych Skrzydeł, która ma rozwiązać ich kłopoty. Nie chcą być dłużej postrzegane jako złe ptaki.
Mamy kilka pomysłów, jak poprawić nasz wizerunek w mediach, czy ogólnie w życiu. Czynimy starania, żeby naszym spin doktorem został Adam Hoffman. Może to nie Hitchcock, ale przynajmniej inicjały są te same.
Mówi Kruk Włodzimierz, prezes fundacji, ale ptaki wiedzą, że łatwo po kilkuset latach ciemiężenia nie będzie. Z przykrością wspominają nowelę Rozdziubią nas kruki wrony, która zaszkodziła im najbardziej.
Tak, Stefan Żeromski zrobił nam czarny P R swoją prozą. No cóż, postaramy się to zmienić i mam nadzieję, że nie wykraczę. Hehehe.
Kampania promocyjna rozpocznie się w przyszłym tygodniu, kiedy to na polskie ulice wylecą kruki, wrony i gawrony rozdające broszury informacyjne. Przytrzymać ci drzwi?
Aj tak, dzie- dziękuję ci bardzo.
Kurtura w suchych faktach.
A ze mną w studiu nasz prawdziwy człowiek instytucja, instytucja kultury, chciałoby się rzec, Michał Białorusinek.
Witam, witam, szanowni państwo. Na początek muzyka. Ostatni tydzień przyniósł rekordową sprzedaż jak na polski rynek fonograficzny, a chodzi o singiel Bloki z wielkiej płyty, który sprzedał się w nakładzie trzech milionów mieszkań.
Malarstwo. Muzeum Narodowe w Warszawie wkracza w dwudziesty pierwszy wiek. Jego obrazy są już gotowe do ściągnięcia. Parkiet. Czacza nie jest już tańcem, podała działająca przy O N Z Światowa Organizacja Tańca. Na trzy, raz dwa, cza, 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 podjęliśmy w tej sprawie odpowiednie kroki, mówi przewodniczący organizacji.
Cały suchar całą dobę na facebook kropka com ukośnik suche fakty.